Miliarder leży na łożu śmierci. Lekarz ze smutną miną szepcze do żony. Droga pani, proszę przygotować się na wszystko. Żona miliardera odpowiada. Panie doktorze, jestem realistką. W najlepszym przypadku liczę na połowę. Brunetka mówi do blondynki. W zeszłym roku tak nieszczęśliwie potknęłam się, że musiałam potem leżeć przez dwa miesiące. Coś takiego? I przez tyle czasu nikt cię nie podniósł? Prostytutka dzwoni do Mikołaja. Mikusiu, czy odwiedzisz mnie w tym roku? Oczywiście, nie mogę się doczekać. A będziesz miał pełny worek? Bardzo pełny. Przecież tylko raz w roku cię odwiedzam. Pewien kierowca po długich namowach żony zgodził się zabrać ją w trasę. Stoją sobie w długiej kolejce na granicy, gdy nagle drzwi otwiera tirówka i pyta. Kochany, może fleta za dwie dychy? Poszła stąd! Rzuca zdenerwowany kierowca i zapada krępująca cisza. Po chwili żona się odzywa. Może trzeba było wziąć małemu tego fleta? Rozmawia ze sobą dwóch starszych panów i jeden z nich wygłasza swoje życiowe credo. Kiedy nie mam towarzystwa, piję koniak. Kiedy nie mam apetytu, piję wino. Kiedy nie mam nastroju, piję żytnią. A kiedy pijesz wodę? Wtedy, kiedy nie mam pieniędzy. Wchodzi facet do dermatologa, zdejmuje spodnie i pokazuje przyrodzenie w fatalnym stanie. Lekarz mówi: niestety to syfilis. Nic nie da się tu zrobić, trzeba amputować. Ale mamy bardzo nowoczesne protezy. Pacjent wybiera najtańszą, drewnianą. Po przeszczepie wizyta kontrolna, lekarz ogląda protezę i mówi: oj, nie ma pan szczęścia! Jak nie syfilis, to korniki. Do szpitala psychiatrycznego przybywa z wizytą minister zdrowia. Podchodzi do jednego z pacjentów i pyta: dobrze tu panu? Tak, panu też tu będzie dobrze. Mnie? Ja jestem ministrem. Niech się pan nie denerwuje. Kiedy ja tu trafiłem, byłem Napoleonem. Podchodzi kulturysta na plaży nudystów do kobiety, napina mięśnie i mówi do niej z nieukrywaną satysfakcją. Co? Bomba, no nie? Ona na to. Tak, tylko coś mały ląd do tej bomby. Rozmawiają ze sobą dwie przyjaciółki. Miałaś kiedyś taką wpadkę, że mąż cię zastał w łóżku z nieznajomym facetem? Nie, to byli zawsze jego koledzy.
Przychodzi gość do salonu tatuażu i mówi: Proszę mi walnąć czołg na całe plecy! Artysta zabiera się do roboty, po dwudziestu minutach mówi do gościa: Gotowe! Tak szybko? Toż to tylko pięć liter. Przychodzi pracownik do szefa i prosi o podwyżkę. Szef na to: Podoba się wam praca u nas? Tak, podoba. To czemu mam płacić więcej za wasze przyjemności? Telewizja przyjechała do kobiety, która skończyła sto lat. Redaktorka się pyta: jak pani udało się w dobrym zdrowiu dożyć setnych urodzin? O! Raz w roku robię sobie alkoholową terapię szokową. Ile pani wypija tego dnia alkoholu? Tego dnia nie piję. Przychodzi facet do fryzjera, siada na krześle i mówi: Proszę mnie krótko opierdolić. Fryzjer na to: Ty chuju! Bokser przygotowuje się do walki. Zapierdziela, aż wióry lecą. Rozwalił worek, rozbił gruszkę, zmasakrował trzech sparring partnerów. Po tygodniu mówi: Dobra! Kurza stópka! Jestem gotów! Dawajcie tego Tysona! Ale to ty jesteś Tyson, Mike. Sprzedawca poleca policjantowi kupno maszynki do golenia. Niech pan kupi ten model. Wypróbowało go już tysiące klientów z całego świata. Nie dziękuję! Wolałbym coś nieużywanego. Kumpel do kumpla. Rozwodzę się. Co się stało? Mojej żony całą noc nie było w domu. Kiedy wróciła, powiedziała, że spała u swojej siostry. I co z tego? To ja u niej spałem. Jeden kolega mówi do drugiego: Wiesz, od dwudziestu lat jestem żonaty i wciąż kocham tę samą kobietę. No to dobrze, tylko pozazdrościć. Tak, ale gdyby moja żona się o tym dowiedziała, to by mnie zabiła. Dziedzic po długiej podróży wrócił do domu. Gdy był przed swoim dworem, zauważył wysikany na śniegu napis: Witamy dziedzica. Wezwał swojego służącego i pyta: Kto to zrobił? To ja. Przecież ty nie umiesz pisać. Dziedziczka prowadziła. Trener do boksera po walce. No ładnie, muszę powiedzieć, że naprawdę przestraszyłeś tego przeciwnika. Jak to? Przez trzy minuty, zanim wstałeś, był przekonany, że cię zabił.
Rozmawia ze sobą dwóch facetów i jeden mówi do drugiego. Musisz wiedzieć, Grzesiu, że szefów dzielimy na cztery kategorie. Jakie? Pedałów, antypedałów, superpedałów i pedałów magików. Szef pedał mówi: ja cię wypierdolę. Szef antypedał mówi: ja się nie będę z tobą pierdolił. Szef superpedał mówi: ja was wszystkich wypierdolę. Szef pedał magik mówi: ja was wypierdolę i nawet nie będziecie wiedzieć kiedy. Do Auschwitz przyjeżdża pociąg z cyganami. Żołnierz otwiera wagon, z tłumu cyganów wybiega jeden z nich i krzyczy: gdzie ja jestem? Co wy chcecie z nami zrobić? Żołnierz mu odpowiada: witamy w Auschwitz! Tutaj was zamordujemy! Uff, już myślałem, że do roboty. Rozmawia ze sobą dwóch dziennikarzy sportowych i jeden mówi do drugiego. W zeszłym tygodniu pytałem bokserów, czy boks jest szkodliwy dla zdrowia. I jak? dziesięć procent odpowiedziało, że tak, pozostałe dziewięćdziesiąt procent nie zrozumiało pytania. Młody piłkarz stara się o przyjęcie do klubu. Prezes: no dajesz się! Masz wielką klatę! Ale ja wolałbym, gdyby moje zdolności decydowały o wstąpieniu. Nie liczą się zdolności, tylko miejsce na planszę reklamową! Lekarz pyta pacjenta: ma pan problem z alkoholem? Nie, mam własny destylator. Jasio wychodzi z tatą na spacer. Nagle chłopak kłania się obcemu mężczyźnie. Kto to jest? Pyta zdumiony ojciec. Aha, to pan z zakładu oczyszczania. Zawsze, kiedy wychodzisz do pracy, to dzwoni do mamy i pyta się, czy teren jest już czysty.